W podpoznańskim Wysogotowie kolejny ciężki przypadek. Mocny diesel z dużym przebiegiem. Krzysiek nie musi wjeżdżać autem na podnośnik. Wystarczy jakiś czysty skrawek miejsca, by wygodnie podpiąć komputer.
Okej. Audi A sześć, dwa tysiące dwunasty rok, trzylitrowy diesel ze skrzynią biegów typu S-Tronic. Bardzo fajna skrzynia biegów, szybka, dwusprzęgłowa, ale niestety jak każda skrzynia prędzej czy później ulegnie awarii. Pan zgłasza, że jest szarpanie, a my po krótkiej jeździe próbnej wywołaliśmy na liczniku błąd, który wyświetla się po ukraińsku albo rosyjsku, cyrylica tam jest, nie wiem co jest napisane, ale wiem, że chodzi o skrzynię biegów, bo jest zaznaczony taki znaczek piękny, który jest mi bardzo dobrze znany. Błędy w skrzyni, bo od tego trzeba zacząć w ogóle diagnostykę. Dwa, pierwszy to jest zawór, trzy w odgałęźniku skrzyni biegów. To jest zawór, który znajduje się w środku, bezpośrednio w mechatronice, więc już mamy jakby jasność, że skrzynia będzie do wyciągnięcia i do rozebrania. I drugi błąd, sygnał obrotów silnika. Ten czujnik, który tu zgłasza problem, znajduje się pomiędzy skrzynią a silnikiem, na łączeniu. Tak więc e, obydwa błędy wskazują na to, że skrzynia musi być zdemontowana e, i rozebrana. My tego nie robimy, także pojadę tylko zrobić jazdę próbną, żeby potwierdzić to szarpanie, aby po naprawie wiedzieć, że wszystko wróciło do normy e, i zawiozę auto po prostu na warsztat, który zajmuje się typowo naprawą skrzyń biegów, bo my tego tutaj nie robimy.
Ale skrzynia to chyba nie jedyny problem tej A sześć.
W wozie pojawiły się problemy, których nie było i których pan nie zgłosił, <laughs> czyli zaczęła się zapalać duża litania kodów błędów, zawieszenie E S P, hamulec ręczny i monitorowanie ciśnienia opon i nie zmienia biegów. Ogólnie nie mam biegów, mam tylko dwójkę, nie mogę zmienić nawet ręcznie żadnego biegu. Okej. Tego nie było w zgłoszeniu <laughs> klienta, ale się pojawiło bardzo dużo różnych komunikatów. Dobra. Zrobimy tak, jak takie coś się dzieje w twoim samochodzie, to jako pierwsze zjedź na pobocze, zgaś i odpal go jeszcze raz. Jest duże prawdopodobieństwo, że wszystko wróci do normy i tak właśnie zrobię tutaj.
Niektórzy twierdzą, że współczesne auta to komputery na kółkach. Coś w tym jest. Komputer też przecież najczęściej naprawia się robiąc reset. Część lampek zgasła, ale nie wszystkie.
No, taki połowiczny sukces bym powiedział, nie jest najgorzej, ale jedynka, dwójka, uwaga, będzie trójka. Jest trójeczka, także skrzynia chociaż zaczęła przerzucać biegi, ale szarpanie się pojawiło. Takie przy, jak wkładałem drive, to było szarpnięcie bezdyskusyjne. Będzie to na mnie, że ja zepsułem ten samochód, wyjechałem na próbę i to jest moja wina, że to wszystko się pozapalało. Tak to będzie wyglądało. Później dajesz takie auto do warsztatu i mechanik to jest ten jedno wielkie zło. Że jak? Przecież panie, ja dawałem i tu się nic nie świeciło, a teraz się świeci tyle kontrolek. To czasem tak się zdarza.